Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Nie Słodzę. Jeżeli używacie systemu Freestyle Libre albo planujecie używać, to koniecznie musicie obejrzeć ten film. Powiem Wam m.in. o tym, jak sprawić, żeby wyniki z sensora były jeszcze dokładniejsze i to od pierwszego dnia. Zapraszam. Pokażę Wam wszystko krok po kroku. Zacznijmy więc od założenia sensora. Tutaj nic się nie zmienia. Otwieramy pudełko. Przygotowujemy aplikator. Następnie odkażamy skórę. Przykładamy, naciskamy i sensor jest gotowy do użycia. Jednak to, co powinniśmy zrobić wcześniej, to instalacja aplikacji Freestyle Libre Link na naszym telefonie. Pokażę Wam to na przykładzie telefonu z Androidem, więc wchodzimy w sklep Play, wpisujemy nazwę aplikacji, czyli Freestyle Libre Link, instalujemy ją i otwieramy. Na początku musimy się zarejestrować, więc klikamy Rozpocznij, wybieramy swój kraj, czytamy i potwierdzamy warunki korzystania. Następnie podajemy swoje dane, imię, nazwisko i datę urodzenia. Potem zakładamy konto w systemie LibreView, dzięki czemu, jeżeli będziemy chcieli, będziemy mogli w bardzo łatwy sposób udostępnić nasze wyniki lekarzowi. Do założenia tego konta będziemy potrzebować maila oraz hasła. Następnie ustalamy docelowe zakresy naszej glikemii, a potem wybieramy, czy liczymy wymienniki, czy wprowadzamy nasze posiłki w gramach. U mnie są to oczywiście wymienniki. Dalej ustalamy, czy podczas skanowania sensora nasz telefon ma tylko wibrować, czy też wydawać dźwięk. Ja ustawię sobie dźwięk i wibrację. Klikamy dalej. Żeby móc korzystać z tej aplikacji, Wasz telefon musi być wyposażony w funkcję NFC. Jeżeli korzystacie z telefonu z Androidem w wersji 5 lub wyższej, albo z telefonu z iOS-em w wersji co najmniej 11, to prawdopodobnie tę funkcję będziecie mieli. Jednak modeli telefonów jest tak dużo, że będzie najlepiej, jeżeli sami sprawdzicie w specyfikacji Waszego urządzenia, czy funkcję NFC posiadacie. Następnie aplikacja poprosi nas o pierwszy skan, więc przykładamy telefon do sensora przodem bądź tyłem, w zależności od telefonu, i czekamy, aż zawibruje albo zadzwoni. W sensie telefon, nie sensor. I teraz musimy poczekać godzinę, aż sensor się rozgrzeje. Ok, minęła godzina. Czas na pierwszy skan.
Jak widzicie, wynik od razu pojawia nam się na czytelnym wykresie, a jeżeli chcemy z tej aplikacji wyciągnąć jak najwięcej, to do każdego pomiaru możemy dodać notatkę. Ja dla przykładu zaznaczę, że jest to pomiar przed śniadaniem, na które zjem 4 wymienniki węglowodanowe oraz podam 5 jednostek insuliny. Klikam gotowe i jak widzicie, na wykresie pojawiają nam się dodatkowe ikonki. Natomiast jeżeli w tej aplikacji wejdziemy sobie w menu, to mamy dostęp do różnych szczegółowych raportów, jak na przykład czas w zakresie docelowym według wcześniej wprowadzonych zakresów i mamy do wyboru 7, 14, 30 oraz 90 dni. Dalej mamy informacje o epizodach hipoglikemii, średnie stężenie glukozy, czy na przykład bardzo ciekawa funkcja szacowana wartość hemoglobiny glikowanej. Fajnie, że taka opcja jest w aplikacji. Możemy również sprawdzić, ile razy zeskanowaliśmy już sensor oraz ile było średnio skanów na dobę. No to teraz, co zrobić, żeby dokładność pomiarów była jeszcze większa? Wystarczy zaktualizować aplikację do najnowszej wersji. Zatem jeżeli w swoich telefonach macie już zainstalowaną aplikację FreeStyle Libre Link, to koniecznie sprawdźcie, czy jest dostępna aktualizacja. Natomiast jeżeli robiliście to podobnie jak ja, od nowa, to pobierze Wam się najnowsza wersja. To, co zostało zmienione w tej wersji aplikacji, to dokładność pomiarów przez cały okres użytkowania, a przede wszystkim w pierwszym dniu działania sensora. Ja najbardziej cenię sobie aplikację FreeStyle Libre Link za przejrzystość prezentacji wyników. Naprawdę bardzo łatwo jest tutaj wyciągać wnioski, żeby móc wprowadzać zmiany w swojej terapii. Bez problemu zobaczymy tutaj, jeżeli mamy jakieś niepokojące tendencje, na przykład zbyt wysoki cukier między godziną powiedzmy 10 i 12 albo podczas wysiłku. Do tego możliwość oznaczania każdego wyniku, łącznie z ilością zjedzonych wymienników oraz ilością podanej insuliny. Świetna sprawa, to naprawdę ułatwia samokontrolę. A jeżeli macie jakieś pytania na temat aplikacji FreeStyle Libre Link, to koniecznie zostawcie je w komentarzach pod tym filmem. Postaram się Wam na wszystkie odpowiedzieć. Możecie też zostawić łapki w górę i subskrybować kanał Nie Słodzę. I co? Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło, dziękuję za uwagę, dobrych cukrów, cześć!